W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein porozmawiamy sobie o potencjalnym nowym patternie na Bitcoinie, który nam się formuje. Porozmawiamy sobie również o jutrzejszych wahaniach, które będą miały miejsce oraz oczywiście wylosujemy na koniec materiału osobę, która wygrała poprzedni materiał, jeżeli chodzi o losowanie USDT. Także na samym początku pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba i powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi aktualizacjami z mojej strony, a tymczasem przechodzimy do wykresów. W poprzednim materiale wspominałem niejednokrotnie o naszym patternie Rising Wedge. Jak widzimy, było wybicie, natomiast niestety Bitcoin generalnie rzecz biorąc w tym momencie idzie ruchem bocznym. Także konieczne jest, uważam, w tym momencie przerysowanie nieco tego, co się dzieje aktualnie, zaktualizowanie tego, co się dzieje na wykresie. Pierwszą rzeczą, którą widzimy zdecydowanie, jest to nasz kanał, linia trendu wzrostowego, którą sobie możemy tutaj nanieść. Zachowajmy sobie żółte linie, żebyśmy mieli jasność i systematyczność, tak jak zawsze zrobimy. Jest to pierwsza linia trendu wzrostowego. Widzimy, że Bitcoin cały czas tutaj się od niej odbija wielokrotnie, 3, 4 retesty oraz drugą linię, którą musimy nanieść, jest to linia trendu w tym momencie tutaj spadkowego, gdzie mieliśmy kilka rejectów od góry, dokładnie mówiąc dwa. Pierwszy w tym oto miejscu i drugi w tym oto miejscu u góry, czyli mamy dwa u góry, raz, dwa, trzy, cztery i 4 na dole. Także generalnie to jest aktualnie potencjalny pattern, który się nazywa trójkąt symetryczny. Natomiast, moi drodzy, żebyśmy mogli w pełnym tutaj zakresie rozmawiać o trójkącie symetrycznym, musimy mieć pełne kilka podstawowych informacji. Po pierwsze, dwa punkty styczności na każdej ze ścianek mamy u góry, mamy na dole, na dole mamy 4, u góry mamy 2. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Generalnie są to patterny, które, moi drodzy, są tak naprawdę wybijalne i rozgrywalne zarówno w górę, jak i w dół. Czyli zarówno na wzrost, gdzie price targetem z tego byłby tak naprawdę ruch 33 tysiące dolarów oraz na spadek, gdzie spadkowo byłoby 24 tysiące dolarów. Także ruch jest dosyć duży. Natomiast spójrzmy sobie na jedną bardzo ważną rzecz. Generalnie rzecz biorąc, w tego typu scenariuszach, gdzie mamy mega duży wzrost, fazę konsolidacji, bardzo często jest to również pattern kontynuujący trend, czyli generalnie pattern wzrostowy. Natomiast jest jedna rzecz na wykresie, o której muszę Wam w tym momencie powiedzieć, która moim zdaniem bardziej kieruje ten pattern do trendu spadkowego, czyli do price targetu spadkowego, który notabene pokrywa nam się z naszym price targetem z praktycznie Rising Wedge'a, ponieważ nasz price target z Rising Wedge'a był na poziomie 24-25 tysięcy dolarów, co widzimy, że tutaj nam się mniej więcej pokrywa, ponieważ mamy 24 100. Także dwa patterny pokrywają price target, to mamy zwiększone prawdopodobieństwo moim zdaniem. Natomiast spójrzmy sobie jeszcze na jedną rzecz, moi drodzy. Jeżeli obserwujecie mnie od jakiegoś czasu, wiecie również, że są na moim kanale, były kiedyś rozgrywane tego typu patterny jak Head and Shoulders. Jeżeli sobie spojrzymy na ten wykres, możemy doszukać się tutaj, co prawda nie jest on idealny, natomiast jest on jak najbardziej, uważam, rozgrywalny, ponieważ kluczowa w tym momencie jest nasza tutaj linia trendu wzrostowego. Jeżeli sobie potraktujemy to jako lewe ramię, głowę oraz prawe ramię, widzimy tutaj tak naprawdę pattern Head and Shoulders, z którego price target również jest niemalże identyczny jak z naszego w tym momencie trójkąta symetrycznego. Także to jest coś, co zauważyłem w dniu dzisiejszym na wykresie, z czym chciałem się tutaj z Wami podzielić. Także mówię, moim zdaniem bardziej jesteśmy tendencyjnie spadkowo. Jeżeli sobie spojrzymy na timeframe 4-godzinowe, cały czas jesteśmy, uważam, w tendencji spadkowej. Ten poprzedni high nie został w tym momencie wybity. Poprzedni wygenerowaliśmy lower high w stosunku do tego high i generalnie w tym momencie widzimy, mamy tutaj tak zwany squeezing, czyli cena się zacieśnia, więc prawdopodobnie już niedługo będziemy mogli spodziewać się dużego ruchu. Możemy to rozegrać jako trójkąt symetryczny. Uwaga, w ten oto sposób poczekamy, aż tutaj pewnie się skonsolidujemy chwilę i będziemy mieli wybicie w górę lub dół, lub możemy rozegrać to w momencie, kiedy przebijemy dolną linię trendu, zrobimy retest w tym oto miejscu i spadniemy niżej. Także to są dwa tutaj potencjalne scenariusze. Uważam, że prawdopodobieństwo jest znacznie wyższe na to, że spadniemy w dół. Jeżeli sobie spojrzymy szybko na takie małe potwierdzenie EMA Ribbon na świecach 4-godzinowych, widzimy, że tak naprawdę Bitcoin cały czas jest niezdecydowany. Widzimy, że cały czas przeskakujemy powyżej, poniżej, powyżej, poniżej, powyżej, poniżej i tak naprawdę czekamy na decyzję. Także już niedługo będą nowe okazje do tradowania. Jeżeli chcecie to robić, zapraszam w tym momencie. Jeżeli jesteście tutaj nowi, u góry znajdzie Wam się odnośnik do mojego materiału na YouTubie, w jaki sposób rozgrywać tego typu pozycje na giełdzie Bybit, czyli tam, gdzie ja to robię. Więc jeżeli jesteście nowi, możecie sobie tutaj bez najmniejszego problemu obejrzeć mój 20-minutowy poradnik i dowiedzieć się, jak to robić. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi tutaj stricte o wykres na Bitcoinie. Spójrzmy sobie szybko na jeszcze jedną rzecz. Natomiast na świecach godzinowych ostatnio w materiale, w ostatnim wspominałem również o tutaj bardzo małym trójkącie symetrycznym, który jak widzimy został zrealizowany w dół. Także dla wszystkich osób, które zrealizowały price target z tego oto trójkąta, gratuluję. Dajcie znać w komentarzu, czy udało Wam się go zrealizować, czy też nie. I teraz przejdźmy sobie do bardzo, bardzo ważnego wydarzenia, które będzie miało miejsce w dniu jutrzejszym. Już jutro, uwaga, będzie miało miejsce o godzinie 20 czasu polskiego wydarzenie FOMC Meeting, czyli ogłoszenie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jak dobrze wiemy, każde tego typu wydarzenie niesie ze sobą bardzo duże ryzyko, bierze ze sobą bardzo duże również możliwości, natomiast przede wszystkim niesie ze sobą bardzo dużą zmienność na rynku, czyli tak naprawdę często bywają to wahania rzędu 1000 dolarów w górę i w dół w przeciągu kilku godzin. Także zwiększamy teraz ostrożność, przygotowujemy się na jutro. Myślę, że jutro możemy zrobić sobie rozgrywkę live Fedu na moim Discordzie, tak jak robiliśmy to do tej pory, także w międzyczasie zapraszam Was wszystkich serdecznie do mojego Discorda, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. Prawdopodobnie sobie rozegramy jutro tego Feda wspólnie na Discordzie, tak jak robiliśmy to zawsze do tej pory, a tymczasem przechodzimy do ostatniej części mojego materiału, czyli uwaga, w ostatnim materiale osiągnęliśmy price target idealnie 100 łapek w górę pod poprzednim materiałem. Gratuluję, w tym momencie wylosujemy sobie nową osobę, która wygra ten oto giveaway. Wkleiłem link do materiału, mamy 14 komentarzy i uwaga, startujemy. Kto dzisiaj zwycięży? 10 USDT losowania.
Ostry Skurwiel, gratuluję, dzięki za update, dzięki również za oglądanie oraz za aktywność na moim materiale. Także Ostry, jeżeli masz jakiegoś social media, Instagram, cokolwiek, skontaktuj się ze mną, wyślij mi swój wallet adres, zostaniesz nagrodzony. Także gratuluję i jeszcze raz i zapraszam wszystkich do ponownej zabawy. Jeżeli pod tym materiałem również przekroczymy 100 łapek w górę, zrobię kolejnego giveawaya USDT dla widzów. Także gratuluję jeszcze raz wszystkim serdecznie, tak, że to są price targety, jeżeli chodzi o Bitcoina, o których musimy teraz wiedzieć. Także przypominam, mamy tak naprawdę dwa potencjalne scenariusze dalej w tendencyjnie spadkowej. Jeżeli nie ma Was jeszcze na moim Discordzie, zapraszam wszystkich serdecznie, ponieważ tam będę aktualizował na bieżąco o tym, co się dzieje na rynku. Także dzięki jeszcze raz, życzę Wam wszystkim serdecznie udanej majówki, pozdrawiam Was i widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji na kanale Crypto Klein i do usłyszenia.